Witajcie kochani! Dzisiaj pokażę Wam, jak przyrządzić ziemniaki w stylu greckim. Przepis wymaga tylko paru składników i jest bardzo łatwy do wykonania. Zachęcam wszystkich do spróbowania. Zaczniemy od obrania naszych ziemniaków. Przygotujcie sobie tyle, ile zjecie. Im większe, tym lepsze. Tutaj już przygotowałam około pół szklanki oliwy z oliwek, do której dodamy dosyć dużo oregano, pół cytryny i jeden ząbek czosnku. Ups. Teraz pokroimy ziemniaki na dosyć duże kawałki. Nie martwcie się, one się bardzo ładnie upieką w piekarniku. W międzyczasie włączcie też piekarnik, niech się nagrzewa do dwustu stopni. Ponieważ ja nie mam większej miski, musiałam odłożyć trochę ziemniaków na bok. Teraz dodamy pieprz, sól i połowę naszej oliwy i wymieszamy wszystkie ziemniaki.
Starajcie się oliwę rozlać tak, żeby pokryła wszystkie ziemniaki. Ja dodam jeszcze trochę oregano. Doprawcie to do smaku tak, jak lubicie. Ziemniaki są naprawdę pyszne. Teraz przyłożymy wszystkie ziemniaki na blachę. Postarajcie się rozłożyć ziemniaki na blaszce tak, aby na siebie nie nachodziły. Wtedy się lepiej upieką. A teraz włożę ziemniaki do piekarnika rozgrzanego do dwustu stopni na około pół godziny. Minęło około piętnastu minut i teraz wystarczy, że poobracamy nasze ziemniaki i włożymy je na następne piętnaście minut do piekarnika. Już ładnie pachną. Aż gorące. Minęło pół godziny, nasze ziemniaki w stylu greckim są już gotowe. Jak widzicie, wyglądają niesamowicie. Zachęcam wszystkich do spróbowania tego przepisu. Naprawdę warto.